Tegoroczne targi motoryzacyjne w Genewie obfitują w nowości, które mają dużą moc i mają mnóstwo emocji związanych właśnie z tą mocą, z prędkością, z przyspieszeniami. Zaczynamy od małego samochodu Ford Fiesta ST z podniesioną do 200 koni mechanicznych mocą. Jeszcze parę lat temu 200 koni mechanicznych w małym miejskim samochodzie to była moc niewyobrażalna. Teraz mamy już taki samochód, kręci się tutaj za mną na obrotnicy, 6,7 sekundy do setki, 226 km na godzinę prędkości maksymalnej w małym, zgrabnym nadwoziu z podwoziem, które wiemy, że świetnie poradzi sobie z tą mocą. Jedno z naszych ulubionych aut na tym salonie. Jeden z najbardziej zaskakujących debiutów na targach w Genewie to jest ten mały samochód. To jest Abarth 124 Rally. Auto, które bazuje na Abarthcie 124 Sport, czyli jest roadsterem w wersji rajdowej. Zauważcie, że ma tradycyjne malowanie czerwono-żółte Abarthów sprzed lat. I teraz uwaga, najważniejsze informacje. Silnik 1.8 turbo, 300 koni mechanicznych, napęd na tylną oś i zaledwie 1 tona masy własnej. To już po uwzględnieniu zarówno wszystkich elementów wyposażenia rajdowego, jak i tego hardtopa, który ma założony tutaj z tyłu. To będzie naprawdę fantastyczny samochód na trasach rajdowych. W 2017 roku będzie zorganizowany puchar rajdowy Abartha i zobaczymy więcej tych samochodów na licznych OS-ach. To jest, słuchajcie, bardzo rzadki moment, kiedy możemy zobaczyć ten samochód bez tłumu ludzi krążącego wokół. Nowy Aston Martin DB11, auto, na które długo czekaliśmy, za następca DB9 z wieloma nowymi rzeczami, między innymi pod tą pięknie wyrzeźbioną maską nowy silnik V12 o pojemności 5,2 litra z podwójnym doładowaniem. Moc 600 koni mechanicznych, przyspieszenie do setki w 3,9 sekundy i ponad 320 km na godzinę prędkości maksymalnej. To, co jest bardzo istotne, to z jednej strony samochód zachowuje ten oryginalny wygląd Astona i jest od razu kojarzony z tą jakże zacną, szacowną marką, ale z drugiej strony bazuje na zupełnie nowej architekturze, aluminiowym podwoziu i ma nową strukturę. To oznacza, że kolejne modele Astona będą także dzieliły tę strukturę i będą bardziej nowoczesne niż do tej pory. Kolejny samochód, który ma niesamowitą moc i mocno zaskoczył nas tutaj w Genewie, to jest to Lamborghini, Lamborghini Centenario, pojazd zbudowany na 100. rocznicę urodzin założyciela Ferruccio Lamborghini. Samochód, który także wieńczy dzieło Stefana Winkelmana, szefa marki Lamborghini, który przez 11 lat dowodził tą włoską firmą. To jest samochód, który zostanie zbudowany tylko w 20 egzemplarzach jako coupé i 20 jako roadster z najsilniejszym silnikiem V12, jaki kiedykolwiek został wyprodukowany przez markę Lamborghini. To jest 770 koni mechanicznych rzuconych na obie osie, a kiedy zobaczycie z tyłu na ten samochód, na pewno rzucą Wam się w oczy smaczki aerodynamiczne, między innymi światła, które są ukształtowane w taki sposób, aby spełniać funkcję aerodynamiczną, oraz ten bardzo ciekawy wydech, którego gazy wyrzucane przez Rury wydechowe powodują rozrzedzenie powietrza za samochodem i efekt dmuchanego dyfuzora, który znamy z Formuły 1, czyli docisk aerodynamiczny. Fantastyczna sprawa. Odwiedzając kolejne stoiska w Genewie, pniemy się po szczeblach mocy, dochodząc do 800 koni mechanicznych. Słuchajcie, to jest nowe Pagani Huayra BC. BC to jest skrót od Benny Caiola, to jest mentor, przyjaciel Horacio Paganiego, osoba, która bardzo wspiera go przy jego kolejnych projektach i właśnie Benny'emu Caioli poświęcony jest ten samochód. Powstanie 20 egzemplarzy, ma wzmocniony silnik V12 z podwójnym turbodoładowaniem, jak wspomniałem, 800 koni mechanicznych. Wszystkie szczegóły jeszcze nie są znane. Wiemy jednak, że to, co widać z zewnątrz, auto wyposażone jest w ogromny pakiet aerodynamiczny, którego brakuje standardowej Huayrze, a także jest lżejszy od standardowej Huayry o ponad 100 kg. Taki samochód o mocy 800 koni mechanicznych waży nieco ponad 1200 kg, a cała moc rzucona jest tylko na tylną oś. Wyobraźcie sobie, jak musi być dziki w czasie jazdy. Naszą podróż po najmocniejszych samochodach Genewy 2016 kończymy tutaj, na stoisku Bugatti, gdzie prezentowany jest nowy Chiron. Samochód, który ma nie 1000, nie 1200, nie 1300, a 1500 koni mechanicznych. Auto, na które czekaliśmy dobrych kilka lat, wreszcie się zmaterializowało i jest. To jest chyba jeden z największych showstopperów tak zwanych, czyli samochodów, które gromadzą największe tłumy tutaj w Genewie. Auto, które kosztuje 2,4 miliona euro netto. I teraz jakbym sobie chciał w głowie szybko przeliczyć, ile to jest w złotówkach, to musiałbym chyba wyjąć kalkulator i spędzić trochę czasu, żeby te cyfry i te liczby dotarły do mnie. Coś niesamowitego. Auto, które ma limitowaną prędkość do 420 km na godzinę tylko po to, żeby móc wprowadzić wersję, która będzie jeszcze szybsza, bo w tej chwili trwają testy opon Michelin, które podobno mają pozwolić rozpędzić się jeszcze bardziej i pobić kolejny rekord prędkości. Powstanie tylko 500 egzemplarzy, jeden tygodniowo. Możecie sobie więc policzyć, ile mniej więcej czasu zajmie produkcja wszystkich samochodów.